Witam wszystkich, ja jestem Lorak, to jest kolejny odcinek na naszym kanale, czyli kolejny odcinek serii Urbex. Dzisiaj udajemy się do opuszczonego domu, którego widzicie tutaj obok. No teraz tak, na sam początek wita nas chyba spalony albo zardzewiały garaż. Prezentuje się to następująco. Tam nie stało w nim kiedyś jakieś auto.
Tu jest wejście.
Ale syf.
No.
Tak. Chodź tu na dół najpierw.
No dobra, no. Tak to wygląda wszystko. Ja pierdolę, to się zaraz załamie, kurwa, pod nami tutaj ta podłoga.
Ej,
Co?
ciekawego tu jest, pa. Opłata Żegrze, a tu co? Akcja sto złotych. E, Zarząd Wielkopolska Wytwórnia Chemiczna.
tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem.
Gdzie?
Kurwa tu. Dnia trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem.
O kurde, ej, bez kitu. Ale burżuj.
Kalendarz.
Ja.
Ej, kurde, mamy wyposażone więcej.
Ale jaja.
Ty, kurde, niemieckie jakieś rzeczy tej.
Pokaż się.
Nie to. A ta podłoga też jest krucha.
To biorę.
Pokaż.
Czekaj. No to.
Pokaż.
Karol.
Jo, no zobaczcie, widzę normalnie. No to jest czas drugiej wojny.
Tak.
I jest jeszcze znaczek. A to jest znaczek P R L-owski.
sto złotych, Opł opłata z, opłata z tym, no, P R L-owski. Siłownia, ale to jest, kurde, jakieś drugowojny, no super.
Jo.
Samelswogel, nie mam pojęcia, co może być. E, zameldowanie, tu masz jakiś meldun, coś tu.
Tam dalej nic nie ma. Dalej nic nie ma, jest kibel, pokój kolejny.
Kurde, słuchajcie, co ja bym to potem popatrzył, bo kurde, jakieś tu niemieckie rzeczy są, to może kurde coś z trzeciej Rzeszy się trafi, no.
Zobaczcie. Fabryka trzciny sufitowej.
tysiąc dziewięćset.
Za wysłanie odebrane dnia dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Tu coś jeszcze jest ciekawego. Co to jest?
Naprawdę widzowie, no dobre rzeczy nam się tutaj trafiają.
Solidarność.
Położymy Solidarność, znaleźliśmy nawet.
Mam jakąś książeczkę Solidarności.
Książeczka Solidarności. Naprawdę.
Macie tu czterdziesty ósmy.
Hmm. E, to jest... Ty, ślady chałupy tej są tutaj.
czterdziesty ósmy rok. Co jest?
Ślady tej chałupy.
Normalnie plan tej chaty.
Poka.
Spalony, ale zobacz, tu jest. O kurna, pana to!
No.
Wszystkie dokumenty z tej chałupy tu są.
Zobaczcie, jakim to pismem jest pisane.
czterdziesty ósmy rok. Zaświadczenie.
Tu macie...
Punkt sprzedaży.
Patrzcie, tu macie plan tej chałupy.
No, i tu jest kolejny. Ej, tu coś jest. Pana to, pisane na maszynie.
Ja.
Co to jest? sześćdziesiąty pierwszy.
Instytut Organizacji Mechanizacji Budownictwa przyjmuje
A to?
obywatela do pracy w stacji naukowo-badawczej w Poznaniu na czas ściśle określony od sześćdziesiątego pierwszego do sześćdziesiątego pierwszego.
O, tu jest coś ciekawego chyba.
pięćdziesiąty siódmy.
Kolejny jakiś... Ty, matematyka niemiecka.
Matematyka.
No to nieźle.
A, dat chyba nie ma żadnych.
Patrzcie, to są normalnie zmurowane ściany, drzwi, nie, ma, nie da się ich otworzyć.
A te kawałki strony...
Ja pierdzielę, ale...
Ej, cześć, tu jeszcze jest. E, znowu jakieś, kurde, pisanie na maszynie.
Ale wozy. Było warto tu wejść.
Coś jeszcze... Ej, tu jest jeszcze jakiś list. Poznań. osiemdziesiąty pierwszy, to już nowsze.
To już jest, to już jest nowsze.
Dobra, dobra. Tam na lewo jeszcze coś macie.
Mm.
No to mamy kibel i pokój kolejny.
Ty, chyba kolejne przedwojenne.
Tu też.
Ej, tu jest kolejne, ty, ej, ile tego tu jest? Kurwa, tu, tu, tu.
O kurna. Ej, jak to znajdzie w jakimś dobrym stanie, to jedną sobie wezmę.
Zobaczcie. tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy
A to Albert.
Ej, pana to.
rok.
Albert, zobacz to.
Ty, gazeta jakaś stara.
Tu jest kolejne.
Tak? Twierdzenie pomocnicze, wskazówki. O kurde, ty.
Filip, co tam masz?
List.
Pokażcie, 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 pokażcie.
List, ale jakiś kurde rękopis, czekaj.
Uważaj, bo to się ty...
Mm, tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci tu jest chyba? Ale... Po, po niemiecku.
Tego się do... Tego...
Wałbrzych? Czekaj. Mm, nie, to jest druk, to nie jest pismo.
Tego, tego się doczytać, to to widzowie.
Druk.
Wszyscy panowie. Zlecenie dostawy jakieś.
Ty, tu kolejne kolejne plany chaty.
No to z P R L pięćdziesiąty pierwszy.
P K O, książeczka oszczędnościowa.
O kurde.
Zobaczcie to. Stary orzeł bez korony świadczy o tym, że to jest P R L.
Książeczka oszczędnościowa. Zastrzeżenia. Kurde, patrzymy tu jeszcze. Piąty pierwszy. To? To jest nowe. Mm, a to?
No ja się nie chodzi, bo to mam przelane, bo jak tam przyszedł to...
Kurwa, podarek.
Dobra, idziemy wyżej, nie? Chyba.
Wyżej za bardzo nic nie ma.
No ja czekam.
Dobra, to my z Wojtasem idziemy wyżej.
Ty, telewizor.
A to?
O kurna, patrz, ile tu jest.
No wiem, ale tu uważaj, tu jest sucha podłoga.
Eee, czekaj.
No, ja tam wbijałem do...
To jest z banku. Czeki. Ty, cała książeczka czekowa tu jest. Patrz na to.
A są do kiedyś aktywne?
Chyba kurde trzydzieści czeków tu jest.
Ho, Wojtas.
No wszyscy już tam. Oprócz O P.
Kurde, urbe... Urbex burzi, burzy normalnie.
Lepsza niż ta chałupa, kurwa, jeszcze.
No.
No, bez kitu.
To mogło być podpisane.
Stara klat, krata. Yo.
Ale tu zajebane.
Teraz tylko tu wejść, to...
Słuchawki.
To... Tu jest zawalone jakimiś cegłami, nic szczerze nie znajdziemy.
Ła!
Co?
No mi na buta.
Tu jak, o kurwa, coś mi kopło na głowę. A z tego kapy.
A ten sufit wygląda na w miarę nowo nawet, ten dach chyba był robiony.
No, bo to jest dowódca chyba jakaś.
Dach chyba był robiony.
No, to szybko mamy tam.
To było jakiś z cementem nawet ten
No.
No.
I też ściana jest.
Nie, nie starczyło hajsu na budowę chyba.
Albo po prostu się spalił podczas budowy.
No.
Ja chyba wiem, gdzie jest wejście do piwnicy.
A, tu był dach kiedyś, widzisz? Ale tu ładnie tak ten dach widać.
No.
Wycofanka?
No chyba tak.
No to co widzowie, no chyba...
Czekaj, ej, czekaj, bo, bo ja wiem chyba, gdzie jest wejście do piwnicy, tylko bo widziałem, gdzie...
Czekaj, jeszcze na pizzerię zobaczymy.
No przecież całe zawalone jest.
Ale od ogrodu jeszcze czasami.
Wyszliśmy na dwór. I mamy tutaj opuszczoną pizzerię, która się...
No to jest wypo... Ej, jest normalnie wyposażenie całej pizzerii. Tam w środku.
Pizzerni?
No.
Ta pizzeria się tu spaliła, no widzicie jak to wygląda. Pokażemy wam później jeszcze z przodu. Bo chyba jej wam jeszcze nie pokazałem.
Tam jest jakieś chyba wejście do piwnicy z tej pizzerni.
Nie.
Tak, bo tam jest jakiś dół.
Kiedy to jest taki kijowy budynek, to co to by miało być za piwnica?
Gdzie? Nie. Nie.
Tak prezentuje się pizzeria z zewnątrz.
A do góry?
Nie ma wejścia?
Nie.
No to co widzowie, dziękujemy wam za ten film, zapraszamy was do pozostawienia łapki w górę i subskrypcji na tym kanale, kliknijcie dzwoneczek, aby nie ominąć żadnych nowości. No i co, widzimy się w następnym materiale, siemanko.